Witam Was na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się książkowym nowościom, wrześniowym książkowym nowościom od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Jak widzicie, mam tutaj cztery książki. Tych nowości oczywiście było więcej. Na stronie wydawnictwa możecie je wszystkie zobaczyć. Introwertyczka w głośnym świecie i może to od niej właśnie zaczniemy, skoro już tutaj leży na wierzchu. Jest to książka tak bardzo o mnie. Oj, jak ja się z bohaterką utożsamiam. I nie jest to lektura tylko dla introwertyków, ale przede wszystkim dla osób ekstrawertycznych, aby zrozumiały, co siedzi w głowach. To jest no tak fajna obrazowa lektura, swoją drogą przepiękna powieść graficzna o tym właśnie, jak tutaj to życie introwertyków wygląda. Mamy tutaj, prześledzimy sobie tutaj um, parę momentów z życia Debbie, która wiele rozterek będzie miała, różnych chwil przeżyje, y, czy to na studiach, czy poznając inne osoby, czy na imprezach, bo introwertycy też chodzą na imprezy, chociaż często muszą wychodzić ze swojej strefy komfortu. Debbie bardzo dużo rozważań na temat życia, codzienności tutaj ma w tej właśnie książce. Przeczytajcie, bo to jest naprawdę bardzo fajna, bardzo wciągająca lektura. Jak Tadeusz Kościuszko chciał ratować Polskę z serii Ale Historia pani Grażyny Bąkiewicz. I to już jest kolejna książka z serii, chyba tutaj nie mieliśmy, o, mamy tutaj wypisane inne książki. Mieszko ty Wikingu, Kazimierzu, skąd ta forsa, Jadwiga kontra Jagiełło, Zygmunt, Stasiu, Niepodległość, Wojna, Śmieszna i straszna P R L, skąd te krzywe usta, Bolesławie i tak dalej, i tak dalej. I to są książki, w których pewne dzieci z pewnej klasy przenoszą się do czasów, które poznają, które właśnie omawiają na zajęciach, więc bardzo możemy się razem z nimi wczuć w to wszystko, co się tam działo, doświadczając tego po prostu na własnej skórze. Niesamowicie ciekawe. My nie mamy wszystkich książek z tej serii, ale tak raz po raz coś dokupuję, bo te książki są naprawdę bardzo ciekawe.
Zresztą mówiłam już o nich jakiś czas temu przy okazji książek o historii, a może nagram film na temat wszystkich fajnych i ciekawych książek o historii, to zobaczycie, jakie jeszcze mamy, bo my lubimy właśnie naukę w takim fajnym, nietypowym, niebanalnym wydaniu, a nie takie suche fakty z podręcznika. Moje dzieci uczą się w edukacji domowej, więc ten sposób przyswajania wiedzy jest dla nich o wiele fajniejszy. No i ja ich później nie zmuszam do wykuwania jakichś informacji z podręczników, skoro po lekturach tego typu książek dużo więcej zostaje w głowach. Następnie mamy Kociaki Łobuziaki i Mydło Brudzidło. To jest książka na podstawie gry Kociaki Łobuziaki właśnie. Jest to taka trochę interaktywna książka, napisana i zilustrowana przez pana Macieja Szymanowicza, którego twórczość uwielbiam. Bazyl od dawna się nie mył i tutaj widzimy, cóż takiego na Bazylu jest. Na Bazylu jest wszystko. Bazyl ma tak wżarty w siebie brud, że nawet mydło mu nie pomogło. A Bazyl w końcu postanowił się wykąpać, bo bardzo chciał pojeździć na czyściutkim, błyszczącym rowerze. No ale niestety mydło nie dało rady, mydło stało się brudne, brudziło wszystko dookoła. Jest to książka interaktywna, na każdej stronie mamy coś, co dzieci muszą zrobić razem z naszymi kociakami. Tam było zakryj oczy, podrap się w głowę, sprawdź, czy za oknem jest straż pożarna. Co bardzo mi się tutaj spodobało, to właśnie ta straż pożarna. Koty chciały, bo koty tutaj szukają różnych sposobów, żeby tego Bazyla umyć i koty chciały, żeby wóz strażacki przyjechał. I mimo że ilustracja sugeruje, że on tu jest, ale jak widzicie nie ma strażaków, to straż pożarna odmówiła przyjazdu do brudnego kota, bo oni się zajmują gaszeniem pożarów, a nie myciem. Także super, bo patrząc na ilustrację już myślałam, że ta straż tutaj przyjedzie do tego naszego Bazyla. Jak się kończy ta historia, nie zdradzę, musicie sami to sprawdzić. Jest to bardzo zabawna, humorystyczna, przepięknie zilustrowana opowieść o kotach. Szczególnie, myślę, będzie fajna dla dzieci, które tak nie bardzo lubią się kąpać, myć. Może dzięki z Bazylem przełamią tę swoją niechęć. I ostatnia książka od naszej księgarni z wrześniowych nowości, którą mamy, to Kosmos z serii Moja Pasja. Jest to książka kartonowa, dużego formatu, przepiękna i na każdej rozkładówce mamy coś, co będziemy musieli tutaj na przykład znaleźć. Przedmioty, w tym kosmosie, we wszechświecie, który tutaj widnieje. Następnie też musimy znaleźć przedmioty, których być tu nie powinno. Zobaczcie, jakieś majtki tutaj sobie latają. Oczywiście jest tu mnóstwo edukacyjnej treści dotyczącej kosmosu, wszechświata, czarne dziury, droga mleczna, mgławice, planety i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy Układ Słoneczny, jest Mikołaj Kopernik i musimy wskazać obiekty, które nie są planetami. Ziemia krąży wokół Słońca, Księżyc okrąża Ziemię. I jest astronauta, który jako pierwszy stanął na Księżycu. Dalej są fazy Księżyca, zobaczcie. Mamy nawet zorzę polarną, którą czasem można zobaczyć również na naszym niebie nocnym. Szczególnie w tym roku tej zorzy trochę było możliwości jej obserwacji. Tutaj szukamy nietoperze, biedronki, kwiatki. Tutaj mamy różne przyrządy do obserwacji kosmosu. Mamy łazik, jest teleskop, drugi teleskop. Będzie tutaj również, o, jest rakieta kosmiczna, Centrum Lotów Kosmicznych i jest też jak wygląda życie astronautów na stacji kosmicznej. Bardzo fajna książka, przepięknie zilustrowana i mimo że ma kartonowe strony, co mogłoby sugerować, że jest książką dla najmłodszych, to niech Was to absolutnie nie zmyli, bo jest to świetna lektura dla dzieci w każdym wieku, dla dzieci, które chcą poznać temat wszechświata. Bardzo dużo z tej książki się dowiedzą. Oczywiście, jeżeli wcześniej z tematem kosmosu nie miały do czynienia, myślę, że warto sięgnąć po tę książkę, bo bardzo fajnie i bardzo przyjemnie dzięki tym ilustracjom temat kosmosu został tu przedstawiony. I tak się prezentują nasze nowości od wydawnictwa Nasza Księgarnia, wrześniowe książki, których recenzje znajdziecie na blogu. W opisie do filmu jest link do bloga, także serdecznie Was zapraszam i zajrzyjcie też na mój Instagram, bo tam też się dzieje. Sporo się dzieje. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.